I witajcie moi kochani, jestem Totoła, a to jest kolejny odcinek Minecrafta z Totołą. Tak, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się sytuacją, mianowicie taką, że zbudujemy sobie schody, tamto przejście, upiększymy sobie to przejście i zajmiemy się robieniem farmy. W końcu kurwa farma jakaś będzie robiona. Nie jakieś kurwa wypłaszczenie, platformy i tak dalej, tylko normalne robienie farmy. Tak, robimy na tufowe schody, skrzynka, tabliczki, świerkowy płot, śnieg, marchewki, narzędzia, pnie, świerkowy pień, słodkie jagody, świerkowy płot, szmaragd, blok naciskowy. Nieważne, ale dobrze, w takim razie zrobimy sobie trochę tabliczek, kilka sztuk. Tak, tak i tak. Dobra. Teraz nie wiem, czy zauważyliście, w Minecrafcie jest, pewnie zauważyliście dawno temu, będzie tufowe schody. Tufowe schody. Nie musisz mieć, wiecie, tabliczek. W sensie nie musisz od razu podpisać tabliczki, tylko możesz ją zrobić potem. To jest zajebiste. Skrzynka. Spoko, 8 skrzynek wyszło. Położę się je tutaj. Tak, widzicie? To chcę zostawić takie naturalne, jakim jest. No nie? Ale to na przykład już tutaj wypłaszczę. No nie? No. Mówię przez nos, bo jestem troszeczkę przeziębiony. I... O. Łopata. Mi się nie podoba ta ścieżka. Nie tak. O, dobra. Tak. A, schody sobie miałem zrobić. Brukowe, tak. Brukowe schody sobie miałem zrobić. I I co? I nic. Schody brukowe, powiedzmy, z tego jednego taka jest te 40 schodów, jak coś to się dorobi. Tak, jesteśmy też w trakcie, na międzyczasie, rzecz, którą robimy, to rozbieramy tą górę taką. Jeżeli jesteś z poprzednich odcinków, to wiesz, że ona jest w tamtą stronę i jest dosyć dużą górą. Tak, i pewnie rozbieranie jej zajmie mi całe 2 miliony lat. Tak, to zrobimy od razu, żeby nie tracić czasu. Tak, to sobie też tutaj o, wykopiemy. Damy tu dirt i lecimy dalej w górę z tymi schodkami. Tak, schodki są szerokie na 5 kratek. Działka moja się pewnie będziecie świadkami, że wiele osób jest świadkiem, że się dosyć porządnie rozwinęła przez te, jeżeli ktoś jest regularnie przez ostatnie 50 parę odcinków. Tak, to będzie odcinek 50 któryś jeszcze. I do 60 chyba na razie nie dojdę odcinka, ale to w międzyczasie. Tak, przejdziemy sobie do tamtego drugiego magazynu. Oczywiście znowu mam pełny ekwipunek. Wrzucę sobie tą ziemię tutaj. To jest utwardzona ziemia. Twarda, piszę twarda. Ziemia niech jest. Tak, co ja chcę? Kilof sobie zrobić. Kilof chcę sobie zrobić. Najlepiej 2, 2. Dobra, i iść. Tak, to niech sobie jest tutaj. I idziemy tutaj na dół. Oczywiście zrobiłem tamto przejście po to, żeby ładnie przechodzić, ale i tak przeskoczyłem tutaj. No, zdarza się nawet najlepszym, czyli mnie. Tak. Wyrównujemy sobie ten kobel i zastępujemy go dirtem. Pamiętajcie, Minecraft to jest gra o klockach, a jeżeli jest coś nieregularny teren, to trzeba go zmienić w klocek.
I wyrównywanie terenu to jest też część budowy. Żeby go wiecie, robię sobie taką formę, oczywiście mogłem to wcześniej wszystko zrobić z dirtu, ale no ile to by było roboty, tak? To tak samo jak masz czasem schody jak robią, no to tą dziurę w schodach, w sensie wiecie, tą taką półkę co została, no to zagruzowują i mają mniej roboty. A i tak idzie beton na górę i tak, jak jest dobrze ubite, to to wystarczy, nie? Albo jeżeli masz teren podmokły, o, zbierz gruzów w chuj, ubijesz to walcami, żeby to wszystko się ubiło. Patrzcie, ile fabryk jest w ogóle pobudowanych na takich terenach typowo podmokłych. <coughs> Oczywiście nawiązuję do powodzi, które teraz nawiedzają kraj. Jeżeli ktoś jest, nie wiem, specjalistą i zna powód na to pytanie, które zadam, to chętnie... Nie, to dużo. To niech mi to wytłumaczy, czemu na przykład jeżeli były susze i tak dalej, to czemu w tym samym czasie nie można było spuścić z tamy trochę wody upuścić? Żeby ta woda sobie troszeczkę poszła. Albo kiedy była pogoda normalna, trochę upuścić tej wody, żeby ta woda się aż tak bardzo nie gromadziła w tej tamie. Co? I wtedy, jeżeli masz mieć powódź, to nie dajesz wtedy, wiecie, całej tej wody całą. Czy ja chcę zrobić taką formówkę ze schodków? A czemu nie? Tak teraz na to wpadłem. W sumie nie mam co zrobić z tym koplem, także przydało się. Tak. Dlatego zrobimy z tej, tak dookoła. No, czemu takiego czegoś nie można było zrobić? Nie wiem, niech ktoś powie, może ktoś się zna, a ja się nie znam, bo ja się nie znam na przykład na tym. Może ktoś jest wykwalifikowany, jakiś widz, który powie, no to się robi dlatego, że na przykład, nie wiem, no na przykład, bo nie wiem, kurwa, czemu się to robi. Jakoś Czesi, Niemcy wszyscy spuszczali wodę i tylko nasi nie. I to nie jest tak, że ten rząd tego nie robi, ten rząd tak nie zrobił, bo jest zły, tylko za poprzedniego rządu też były susze i tak dalej i jakoś, kurwa, ja nie widziałem, żeby jakakolwiek śluza w Polsce była podniesiona, chociaż trochę.
Żeby ta woda, wiecie, sobie powolutku szła, kurwa, tą rzeką. Tylko wszystko pozamykane, na cztery spusty nie ma i chuj. No i tak. Jeśli chodzi o to, to tu mamy tak na 5, no to robimy sobie ścieżkę na 3 i tak. Lecimy ścieżką w tą stronę, też na 3. O, i tutaj też na 3. Nie? I tak mniej więcej tutaj na środku tego czegoś. Tak, chyba sobie, wiecie co, żeby tak nie latać, to sobie tutaj też zrobię workbencha, a potem go jakoś ładnie udekoruję, tak jak zawsze. Łopatę. Patyki i łopatę. <coughs> Tak nie jest żelazne, jest kurwa kamienna, nie zesraj ta się. Tak, zejście będzie szerokie na raz, dwa, na raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, za dużo. Na 5 chyba wystarczy spokojnie i zrobię tak, żeby wysokość wynosiła mniej więcej... A nie, czekajcie, bo tu dochodzi jeszcze schodki. To... Zobacz, czekajcie. Zrobię, skoro mam tu workbencha, to zrobię sobie schodów. Trochę. I powolutku sobie to będziemy schodzić w dół tego tutaj pomieszczenia. O. Zrobimy tak i tak. I jak po prostu się przekopiemy, to będziemy widzieli, czy to już jest granica, czy nie. Będę chciał, żeby to się tak, wiecie, delikatnie schowało za tym. Tu na razie damy pochodnie, żeby to było ładnie oświetlone. Zejdziemy niżej, jeszcze jedno pole. Żeby te, wiecie, żeby te pnącza one były tak minimalnie na powiedzmy... Nie, i nie chcę, żeby przekopać się w tamtą stronę. Tu mi w tą stronę wystarczy, że sobie takie coś zrobię. No.
Chociaż... Nie, tak wystarczy. Będzie to ładnie wyglądało. Oczywiście ta farma nie będzie funkcjonalna, bo prawdopodobnie tych jagód nie będę ja, tylko po prostu sobie zrobię dla fanu taką farmę. Chciałem sobie zrobić farmę śniegu, ale tutaj moby nie działają <laughs> nie na serwerze, tylko na spawnie, ale i sobie bałwana nie mogłem zrobić, ale trudno. Lepiej tak, niż miałoby się coś popsuć, bo w ogóle jak ten serwer oczywiście on jest otwarty, nie? I pojawiło się parę trolli i chciało rozpierdolić ten serwer. Czego nie rozumiem. Po co takie coś robić i psuć komuś coś, ale no takie jest życie. Tak, 1, 2, 3, 4, 5. No to jest szóste i będę miał 5 kratek do góry, nie? Teraz powiedzmy. Ok. I teraz jedziemy, tak, mamy to. O, i to sobie chyba albo zrobimy koblem, albo sobie zrobimy tą kamienną cegłą. Tak mi się wydaje, że byłoby najładniej wtedy, najładniejsze. Ale to najpierw sobie wiecie. Tutaj sobie coś dać ładnego. Tutaj, o. Sobie coś ładnego wyłożę. Może sobie dam tutaj... O, a może jakby to zrobił tą zwykłą cegłę, bo mam trochę gliny. <coughs> I zwykłą cegłę jakbym przepalił. Co myślicie? Byłoby to fajne? Tu na razie damy pochodnie z tej strony. To jest trochę ciemniej teraz. I dał tutaj tą zwykłą cegłę. Albo... O! Czyli są te cementy, betony, a nie mam piachu. No ale mam cegłę. Także tego. Mam gdzieś skrzynkę na glinę, ale to sobie tak schowamy. Kamienny ceglany murek. Sobie szybko gdzieś tutaj była ta, o. Jest. Będzie Kamienny ceglany murek. Kamienny ceglany murek. Dobrze napisałem? Sorry, jestem zwykłym czasem. Nie. Zwykły. Murek. Dobra. Gotowe. <clears throat> Tak, czy mam tu cegły gdzieś? Takie już przepalone? Czy nie mam? Skóra to wiem, że jesteś. Złoto, kakao, śpieszny ten cegł. O, są cegły. Ale mam tylko 8. No dobra. Ale to idziemy teraz tak, po glinę. Bo wiem, że mam skrzynkę z gliną. Tylko, no, to sobie powrzucamy przy okazji tak. Kobla sobie wyrzucimy, bo jest już niepotrzebny. Tak, kobla sobie wyrzucimy, bo jest niepotrzebny. Zbiorę sobie miedź, sobie ją tu wrzucę. Bo wiecie, miedź, a nie miedź. Widzicie, miedzi mam od groma. No bo tego się szybko się dużo zbiera. Wrzucę sobie... To sobie też tu wrzucę. Tak. Tufa to tu chyba nie mam. Ale wrzucę sobie tak. Węgiel sobie wrzucę. Krzemienie to sobie wrzucę. Krzemienie, widzicie, krzemieni też mam trochę. Chleb. Chleb nie jest na razie niepotrzebny. Żwir sobie... Mogę sobie wrzucić żwir? Mam żwir? Nie mam. Mogę sobie wrzucić dioryt. Mogę sobie wrzucić tą twardą ziemię, ziemię zwykłą. <coughs> Bruk to sobie tu wrzucimy. Nie, to jest tuf. Bruk to sobie tu wrzucę. Cały jaki mam, tą ziemię co tu jest też sobie wrzucę. Ametyst sobie wrzucę. Diorytu mam jeszcze co jest tak, a nie zauważyłem. Ametystu też. Wełna biała, nie wiem. O, żwir jest, żwir to jest tutaj. Dirtu to jeszcze te dwie. Jest tu gdzieś miejsce na wełnę. Barwniki nie ma, ale nasiona na przykład są w tamtych drugich skrzynkach. No dobra. To tak.
Wchodzimy tutaj i otwieramy skrzynię z napisem glina, ale tak, jeszcze była... Aha, tam była skrzynka pewnie z napisem skóra. Ale to nie, nic nie szkodzi. To, no dobra. To... Aha. Nie, dobra, czekajcie, to tak. Tabliczki. Zwrócić wełna? Nie, ale na przykład na... Aha, granit gdzieś wrzuciłem niechcący, to trudno. Tuf. TNT. Pszenica. Azo. Ziarna były. Nasiona pszenicy. Tak, jest nasiona pszenicy. Okej. Tak, to bierzemy sobie... Czekajcie. Żeby to poszło, wiecie, tu na górę, żeby mi trochę posegregował się ekwipunek. Tak. Glina. Weź to wszystko. Powrócamy to sobie tam do piecyka i będziemy sobie robić glinę. Tak, chyba że chcemy z terakoty. Nie, będziemy sobie robić normalnie cegły i z tej ceglanej, no z cegły po prostu, ze zwykłej cegły sobie będziemy robić dom. Tak. Trochę to zajmie. Aha, mam jeszcze jeden, przepraszam. Mam jeszcze jeden piecyk i tam na górze chyba miałem jeszcze z 5 piecyków, ale czy ja chcę iść tam na górę, czy może zamiast tego najpierw sobie wyjdziemy tu na górę i sobie będziemy dalej kopać. Tak, to jest chyba dobry pomysł, sobie dalej to kopać. Ona będzie tu na jedną stronę, ta farma tylko, a na przykład tu na górze zrobię takie poletko i może albo poletko w kształcie litery L będzie na marchewkę. Tam wyżej trochę, tak jak zapowiadałem, zrobię przepalarnię taką większą, gdzie będą same piecyki, będą te lejki i tak dalej. Ale to w niedalekiej, żmudno oczekiwanej waszej przyszłości. Aha, dobra, to już jest tu. Czyli to jest tu. O, dobra. Czyli będę wiedział. Tak.
<coughs> Aha, czy ja będę chciał sufit robić? Chyba nie. Sufit będę robił dirtowy. Niech jest jednak zachowany ten dirt, bo niech te farmy są takie trochę w surowym klimacie i... Aha, one są tu na 5. Aha, no dobra, to chciałbym, żeby ta farma też była w 5 w tą stronę, także na spokojnie. 1, 1, 2, 3, 4. Aha, tu już jest to. 1, 2, 3, 4, 5. Aha, to udało się, no i fajnie. Dobra, no i bardzo fajnie. I w sumie ona będzie wysoka na 4 kratki? Tak, na 4, okej, to fajnie, to nie będzie też taka za wysoka, a może gęściej się pojawi, wiecie, tych jagódek. Znaczy, tym też mi trochę będzie chyba zależało. A będzie to fajnie wyglądało, nie? Robi to jakiś wygląd tego pomieszczenia. Podłogę, chyba brukowa podłoga byłaby ładna. Szkoda, że wiecie czego nie ma? Na przykład innych kolorów bruku, nie? <coughs> Tak, to sobie powoli będę tutaj kopał. A nie, to w sobie to wyjdzie tak, że to będzie na 4. To też fajnie. A po prostu będą takie, wiecie, 4 paski zwisające tych pnączy, nie? Ktoś będzie, <gasps> mówi, ale dużo pnączy. Tak ktoś będzie i tak ktoś powie. La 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 la. Ty, jak sobie człowiek tak przypomni, ile kiedyś było takich seriali dla kobiet, kurwa, to jest aż niesamowite. Nie? A zwłaszcza TVN takie gówno wypuszczał. Też, zresztą TVP też. Ale w pewnym momencie to z tego co kojarzę, to w jeden rok się kończył jeden serial, zaczynał się drugi. Była na przykład Ula Brzydula, to ona była taka najpopularniejsza, no bo to było na podstawie zainspirowane filmem amerykańskim też, Brzydula, nie? To był, wiecie, takich seriali było od groma, to potem po tym jeszcze było jeszcze jedno coś. I potem po tej Brzyduli, znaczy po tym serialu był kolejny serial. I one się tak, wiecie, wymieniały się i na przykład, no poszła ta, przyszła ta.
Nie było oczywiście crossoverów, ale jak myślicie, czy to na przykład to TVN-owe, czy te TVN-owe seriale to było wszystko jedno uniwersum? I tak naprawdę te seriale wszystkie, z tego co pamiętam, to one były kurwa o niczym. No najczęściej były, no zresztą w sumie kurwa M jak Miłość, Barwy Szczęścia, to one też są kurwa o niczym. To o niczym, ludzie. Jeżeli ktoś oglądał to regularnie kiedyś, a ja kiedyś oglądałem, bo niestety była sytuacja taka, że mieszkałem z rodzicami w pokoju, jak byłem mały, no bo tak było, że była nas czwórka w domu i niestety no tak wychodziło. Niestety, niestety, no i wiecie, i no tam jako dziecko, jak mama oglądała telewizję, no to chuj, no to człowiek to oglądał i był regularnym widzem. I to, z tego co pamiętam, to te seriale były o niczym. Naprawdę. Może to też zrobię w dircie, tylko podłogę. No właśnie, zrobię to w dircie, a podłogę zrobię. No i wyjaśniło się, jak to trzeba zrobić. A, widzicie? Proste jak budowa cepa. No to tak, to dam tutaj. O. A dirt się wykorzysta, także nie ma czego bać. Oczywiście powiecie, kurwa, ale dirt to jest brzydki blok. No zobaczcie, ile kurwa ja rzeczy z tego dirtu robię i to wcale źle nie wygląda, kurwa. Co prawda ja robię na dużą skalę i może dlatego. Tak jak widziałem, była zajebiście zrobiona willa z dirtu. Boże, tam było wszystko. Baseny, szkło, znaczy oczywiście szkło też było, nie? Ale baseny, leżaki, kurwa. To jest zepsułem. Tak, o i tutaj. To. O, i podłogę właśnie zrobię z tej kamiennej cegły. Kurwa, trzeba kilo coś zrobić. Ja pierdolę. Kamienny! Nie żelazny, kamienny! Zrobię, spokojnie, sobie zrobię między odcinkiem. Albo dobra, pójdę teraz z wami, bo zaraz będzie koniec odcinka. To i tak sobie wezmę żelazo. Mam stack żelaza, udało mi się kurwa zebrać stack żelaza. Prawie stack. Już go trochę zużyłem.
Ale jak mi się kiedyś uda zapełnić skrzynię żelazem, to po prostu będę robił bloki żelazne i dalej ją będę zapełniał. O, żelazo i tu jest wszystko. I tu są bryłki, to są te... O, kurwa, to jest jeszcze. Czekajcie, jest tu jakieś drewno? Nie, ja sobie dawałem do przepalenia pewnie. Chuj tam. Może tu coś jest wolnego? O, jest. No dobra, no i fajnie. O, tu jest jakieś żelazo. Zajebiście. Drewno mi jest potrzebne. Akacje tu chyba były. Akacjowe pnie. Wezmę sobie jedną. Zrobię sobie z niej oczywiście patyków. Patyków sobie zrobimy full. Kill off. No to żelazo sobie wezmę, to będzie na dwie łopaty ewentualnie. Żelazne. Nie kamienne, żelazne. No. Tak, cegły prawdopodobnie się przepalą na następny odcinek. Ale następny odcinek to sobie będę, wiecie, nagrywał prawdopodobnie za tydzień w któryś tam dzień. No bo taki był plan, wiecie. Tydzień to robię tego, tydzień robię tego. Że tydzień robię w jednym tygodniu, w jednym dniu robię 3 odcinki i tak dalej. Wiecie, to wszystko po to, żeby czasu dnia nie marnować potem. W sensie tygodnia całego. Tylko na przykład jednego dnia sobie mogę pomontować wszystko. I mieć pomontować wszystko i mieć z głowy i tylko wrzucać na YouTube'a, nie? Żeby wam ten... I prawdopodobnie odcinek się pojawi w pierwszy, jeden odcinek się pojawi w poniedziałek, a ten co nagrywam się pojawi w piątek. Mam taką szczerą nadzieję. Oczywiście FPS-ów się nie spodziewajcie, jakiś nie wiadomo jaki. No. I żegnajcie, drodzy widzowie, ja byłem Totoła, a to był kolejny odcinek Minecrafta z Totołą, tak. Rozpoczęliśmy budowę jednej farmy, skończyliśmy budowę tych platform, hurra! Także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że w życiu chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. Na razie się, trzymajcie się, hej, cześć, pa pa! Tak, to prawa ręka moja, nie lewa. Trzymajcie się, hej, cześć, pa pa!